Dwa główne tematy przewodnie najnowszego, ostatniego tegorocznego wydania Karp Maxa. Top trzysta, o tym za chwilę. No i wyprawa po rekord świata. Polski rekord świata. To się stało. Nasz temat numeru: polski rekord świata karpia pełnołuskiego, żeby nie było wątpliwości, czterdzieści siedem i cztery dziesiąte kilograma na łowisku Euro Aqua na Węgrzech. Kacper Stępień złowił tego potwora. No a przy okazji łowiąc kilka gigantycznych również ryb, jak w każdym numerze, również w tym parada łowców. A co dalej? Marcin Jarmuda o swoich zasiadkach nazwał to Podglądajcie, a będzie wam dane. Ciekawy tytuł. Dość dawno nie było tekstu o amurach. Przyszła na to pora. Paweł Szewc zabrał się właśnie za łowienie amurów, a właściwie za opisywanie łowienia amurów. Amurowe sztuczki, jakie to są sztuczki? Wszystko w tym właśnie artykule. Adrian Modzelewski tym razem o tym, czy trzeba cicho zachowywać się nad wodą. Cisza, teoria i praktyka. Kolejny artykuł, który chciałbym polecić, o elektronice. Monika Lechowska-Bacia opisuje nowe technologie, które od no już pewnego czasu zagościły w wędkarstwie karpiowym. Jakie to technologie, jakie nowości? No tutaj znajdziemy parę podpowiedzi. I drugi najważniejszy temat najnowszego Karpmaxa, jeżeli nie najważniejszy, to jest pewnego rodzaju wkładka do tego wydania naszego czasopisma Top trzysta. trzysta największych karpi w historii złowionych w Polsce. Myślę, że każdy karpiarz powinien tę część czasopisma mieć ze sobą. Jak zwykle mamy coś dla fanów Method Feedera. Jesienne poszukiwania większych sztuk. Marcin Cieślak i Tomek Sikorski jesienią wybierają się z feederem, z Method Feederem na nieco większe niż zazwyczaj karpie. Nie może zabraknąć oczywiście relacji Steve'a Briggsa z najwspanialszych połowów karpi na całym świecie. Również w tym numerze znajdziecie Dookoła świata. W tym wydaniu opisujemy trzy łowiska karpiowe. Pierwsze to uroczysko karpiowe, a ponadto Paradise Carp Lake i Carp Run Lakes V I P. Czy proste łowienie jest skuteczne? W swoim artykule na to pytanie odpowiada Paweł Kokoszka. Marcin Jesiołowski wziął tytuł do swojego artykułu z przeboju zespołu Queen, The Show Must Go On, ale z muzyką tutaj nie ma to nic wspólnego. Ostatni artykuł w tym wydaniu Karp Maxa to jednocześnie podróż w czasie. Rainbow, początek legendy, przypomnienie pierwszej polskiej wyprawy nad to słynne jezioro. To był dwa tysiące piąty rok wspominamy zupełnie niesamowite momenty w historii wędkarstwa karpiowego.